Czy jesteś gotowy, aby dołączyć do liderów w cyfrowym wyścigu? Czy masz jasną wizję procesu migracji do chmury, zgodną z najważniejszymi celami Twojej firmy? W jaki sposób możesz zapewnić swojej firmie ciągłość biznesową i zyskać nowe, cyfrowe możliwości przy jednoczesnym obniżeniu kosztów operacyjnych i zaangażowania kapitałowego? Dołącz do cyfrowej rewolucji. Wprowadź swoją firmę w nową erę. 75% średnich i dużych organizacji w najbliższych latach wdroży strategię korzystania z usług chmurowych. Rozpoczniemy Twoją podróż w rozwiązania chmurowe, wykorzystując ustrukturyzowaną metrykę uwzględniającą Twoje potrzeby end-to-end i kompleksowo wesprzemy Cię w procesie migracji. Eksperci Digital and Cloud Services przy pomocy w pełni zautomatyzowanych i nowoczesnych narzędzi dokonają kompleksowej analizy infrastruktury IT naszych klientów. Rozpoczynając od przeglądu infrastruktury serwerowej, zidentyfikujemy i wskażemy ich lokalizację geograficzną. Wszystkie systemy operacyjne są szczegółowo skanowane. Uwidaczniają producenta, dystrybucję i wersję. Analiza dostarcza informacje na temat serwerów i ich systemów operacyjnych wraz z wyszczególnionymi ryzykami i problemami, które owe systemy mają. Dzięki temu klient otrzyma dokładne zestawienie rekomendacji umożliwiających sprawną redukcję uprzednio wykrytych ryzyk i zidentyfikowanych problemów. Szczegółowe analizy wskażą najbardziej obciążone zasoby teleinformatyczne, zakres i sposób komunikacji z innymi systemami oraz siecią internet, dzięki czemu dobierzemy najlepszą dla klienta strategię migracji, uwzględniającą również metodologię migracji zdiagnozowanych wcześniej problemów. Zrozumienie zależności jest kluczowe w doborze strategii uwzględniającej grupy aplikacji, które będą poddane migracji do chmury. Również kluczowe dla działania biznesu usługi, np. tworzenie i przechowywanie kopii zapasowych, są poddawane analizie, aby określić ich celowość, zidentyfikować poziom właściwego zwymiarowania przestrzeni i idącej za tym konfiguracji. Podsumowanie zawiera szczegółowe rekomendacje obejmujące m.in. prawidłowe zwymiarowanie usług w celu osiągnięcia najlepszej wydajności, czy zapewnienie niezawodności przez zastosowanie kosztowo efektywnej redundancji oraz potencjalnych oszczędności z nich wynikających. W raporcie Cloud Assessment przedstawimy kluczowe wnioski i kolejne kroki, które należy podjąć, aby najbardziej efektywnie dokonać migracji do chmury. Znajdziesz tam niezbędne informacje, analizy i porady dotyczące zagadnień takich jak transformacja sieci, wymiarowanie i optymalizacja systemów, produkty nieobjęte wsparciem technicznym, doradztwo w zakresie platform as a service i oszczędności. Proces migracji do chmury składa się z czterech kroków. Krok pierwszy obejmuje zatwierdzenie przez klienta końcowego raportu Cloud Assessment.
Krok drugi to ostateczne ustalenie liczby serwerów i aplikacji, które mają być zmigrowane oraz przeprowadzenie warsztatów dotyczących projektu technicznego. W kroku trzecim przedstawiamy już kompleksową ofertę na usługę migracji z określeniem harmonogramu, opisem zakresu wykonywanych prac i kosztów usług chmurowych. Ostatni, czwarty krok to powołanie zespołu i onboarding zespołu i rozpoczęcie procesu migracji. Rozpocznij z nami cyfrową transformację.